A co pani mówi na te 2% na zbrojenie?
Myślę, że to jest bardzo dużo jak dla kraju, który jest po pierwsze w Unii Europejskiej, więc tej wielkiej potrzeby zbrojeń tak naprawdę nie widzę, bo mamy gwarancje sojusznicze. Po drugie, jesteśmy jednak wcale nie tak zamożnym krajem, żeby tak dużo wydawać na zbrojenia. Poza tym to, na co wydajemy, jest nieinnowacyjne. Czyli wydajemy na czołgi, które mają po kilkanaście lat kupowane z Niemiec. Ja nie wiem, czy to naprawdę jest nam potrzebne, kiedy mamy dużo większe potrzeby i te same pieniądze można spokojnie inwestować w naukę, w rozwój, tak żeby nasze bezpieczeństwo też mogli gwarantować dobrze wyszkoleni ludzie. Chociażby rozwój sektora IT, który tak naprawdę w tej chwili jest w dużej mierze konstruowany też na potrzeby bezpieczeństwa. Przecież internet to nie jest, nie powstał jako wynalazek dla rozrywki, tylko dla wojska. Przemysłem.
Zostanie pani w polityce?
Mam nadzieję. To jest tak dużo rzeczy do zrobienia.
Wstąpi pani do Sojuszu Lewicy Demokratycznej, bo pewno panią namawiają.
Ja nie jestem gotowa na razie na przystępowanie do żadnej partii, bo tak naprawdę one też wymagają bardzo wielu zmian, szczególnie w Sojuszu Lewicy Demokratycznej jest to zmiana pokoleniowa.